Za nami wyścig elity mężczyzn w Głuchołazach. Jesteśmy na finale Pucharu Polski. Z nami trójka zwycięzców w, eli w elicie mężczyzn. Adrian Brzózka, Wojciech Halejak i Jakub... Piotr, przepraszam, zawsze was mylę. <laughs> I Jakub Zamroźniak. Piotr, powiedz, jak, jak dzisiaj ci się jechało? Na początku Piotr Kurczab bardzo mocno wystrzelił, jak z procy można powiedzieć, ale ty utrzymywałeś swoje tempo i stopniowo uzyskałeś status lidera, można powiedzieć.
No nie ma co ukrywać, zepsułem trochę start. Ze złej strony chciałem wyprzedzić zawodników, no i wystartowałem na pierwszej rundzie około dwunastej pozycji. Kosztowało mnie to dużo sił i zdrowia, żeby wyprzedzić tylu zawodników na tej relatywnie wąskiej rundzie. Na drugiej rundzie udało mi się dojść Piotrka Kurczaba. Jechaliśmy pół rundy razem, no ale dobrze się czułem i, i zaatakowałem końcem drugiej rundy. No i konsekwentnie tą przewagę starałem się powiększać i utrzymywać.
Na ostatnim okrążeniu y, y, trochę, trochę zwolniłeś. Czy to była zamierzona jakby taktyka, żeby zwolnić, czy, czy jakby już trochę sił y, było mniej?
No, można powiedzieć i jedno, i drugie. Sił było mniej na pewno, delikatnie jeszcze zeszło mi powietrze z tyłu, z tylnej opony, także starałem się już po prostu bezpiecznie dojechać do mety. Wiedziałem, że przewaga jest relatywnie duża, także starałem się kontrolować wyścig do końca.
Okej, super, dziękuję. Wojtek, ty zająłeś trzecie miejsce. Dla ciebie bardzo, bardzo chyba to było ważne miejsce w kontekście klasyfikacji generalnej. Jak ogólnie oceniasz swój dzisiejszy wyścig?
No, też trochę zepsułem start. Zostałem z tyłu, nie udało mi się wpiąć w pedał. Później sporo sił kosztowało mnie gonienie znowu czołówki. No jednak wiedziałem, że wyścig będzie długi. W połowie wyścigu jechałem już na drugiej pozycji, spadł mi łańcuch, kosztowało mnie to znowu trochę czasu. Całą rundę musiałem gonić czołówkę. No, pod koniec próbowałem pod, podkręcić tempo. Na ostatniej rundzie postanowiłem zaatakować na początku, na pierwszym podjeździe. No, uzyskałem małą przewagę, jednak Kuba w pięknym stylu przetrzymał, poprawił i, i, i pojechał. Także pełen, pełen jestem uznania.
Okej. Jeszcze, jeszcze Wojtek, pytanie dotyczące trasy. Nie da się ukryć, też dla naszego portalu pisałeś wielokrotnie, że szukasz ścieżki idealnej. Ogólnie dużo, dużo podróżujesz, du, dużo tras zjeżdżasz. Po, opowiedz nam o trasie w Głuchołazach. Jak ona twoim zdaniem dzisiaj wypadła? Czy to była dobra trasa na finał Pucharu Polski?
Bardzo dobra trasa. Można ją określić, że no, tak jakby mało elementów sztucznych było, była bardzo naturalna. Praktycznie wykorzystywała po prostu ścieżki, które są w lesie. No i zjeżdżało się wszędzie na dużej prędkości. No niektóre trasy w dzisiejszych czasach są bardzo techniczne, bardzo podkrę- podkręcone.
No nie ma tej prędkości, którą lubię i która powoduje przyjemność z jazdy. Tutaj naprawdę rower jechał i pod górę, i w dół. No technicznie też było gdzie nadrobić. Może nie była jakaś strasznie trudna technicznie, ale to było takie M T B w starym stylu.
Czyli jak za czasów Langa, można powiedzieć.
Tak, coś takiego. Bardzo wymagająca fizycznie trasa. E, trochę łatwiejsza może technicznie, ale za to e, dająca sporo e, wrażeń.
No teraz pytanie do Kuby. Kuba, ty drugie zająłeś dzisiaj miejsce, to świetny wynik w, w Pucharze Polski. Powiedz nam, jak tam, jak, jak to wyglądało na trasie z twojej perspektywy rywalizacja?
Start w moim wykonaniu był bardzo dobry. Po rozjazdówce jechałem w okolicach trzeciego miejsca, później na pierwszym troszkę spadłem w okolicach szóstego, ale z rundy na rundy jechałem e, coraz lepiej, coraz bardziej się przebijałem do przodu. Jechałem z moim kolegą klubowym Albertem Głową. E, coraz, coraz lepiej mi się jechało, podkręcałem bardziej tempo. W połowie wyścigu doszliśmy Wojtka Halejaka, trzymaliśmy się go razem. Na ostatnim podjeździe Wojtek zaatakował, udało się mi go przetrzymać. Poprawiłem jeszcze bardziej i zyskałem przewagę, którą udało mi się utrzymać do mety.
A ogólnie y, pytałem już twoich kolegów z zespołu, ciebie też zapytam. Y, wasza drużyna praktycznie objechała w tym roku wszystkie edycje Pucharu Polski. Jak oceniasz Puchar Polski w Głuchołazach, finał?
Trasa bardzo mi się podoba, techniczna i siłowa, czyli połączenie, które bardzo lubię. E, Trasa, powiem, jedna z lepszych, można powiedzieć, jako Puchar Polski. No jestem zadowolony z tej trasy, bardzo dobrze mi się jechało.
Okej. I panowie, ostatnie pytanie. Sezon zbliża się ku końcowi. Czy macie jeszcze jakieś plany startowe na, na tą końcówkę już sezonu?
No, przed nami na pewno jeszcze Mistrzostwa Polski w maratonie, bardzo ważna impreza. Za tydzień Górskie Mistrzostwa Polski na szosie. Też postaramy się, no można powiedzieć, powalczyć, może nie trochę w naszej dyscyplinie do końca, bo kolarstwo szosowe to nie nasza główna, główna, można powiedzieć, branża, ale, ale spróbujemy powalczyć. No i, i sezon zbliża się ku końcowi, także, także generalnie już, już, że tak powiem, ostatnie szlify, no ale zobaczymy, jak, jak wyjdą te ostatnie najważniejsze wyścigi.
Okej, a ty, Wojtek, gdzie planujesz startować?
No tak samo, głównie nastawiamy się na Mistrzostwa Polski w maratonie. Za tydzień spróbujemy swoich sił w górskich Mistrzostwach Polski. No ja mam takie trochę doświadczenie szosowe tutaj w naszym klubie liczymy, ja liczę przynajmniej, że Adrian może troszkę pokazać szosowcom, że też, ma, te, że też mamy siły,
Na co go stać?
Czy też, też umiemy walczyć na
Górale
te, też,
szosie?
potrafią.
Tak, tak.
też umiemy pod górę jeździć.
Okej, a ty, Kuba, gdzie będziesz startował?
Ja już ten, ten sezon odpuszczam, jestem troszkę zamęczony, ponieważ to jest dopiero mój pierwszy rok w tej kategorii elita. Zamierzam wystartować jeszcze tylko w kilku lokalnych wyścigach, ale to w ramach rekreacji.
Okej, rozumiem. Panowie, serdecznie wam gratuluję i bardzo dziękuję za rozmowę.